Seria zegarków T-Rex idealnie wpasowała się w moje potrzeby. Wytrzymałość, niezawodność oraz rozsądna cena za możliwości to najważniejsze z zalet, ale nie wszystkie, jakie oferuje. T-Rex trzy to najnowszy model, który otrzymał kilka istotnych zmian, dzięki czemu stał się jeszcze lepszy. O tym, co się zmieniło i jak wpływa na codzienne użytkowanie, dowiecie się z dzisiejszej recenzji. Na początku chciałbym zaznaczyć, że nie jest to materiał sponsorowany, a smartwatch został zakupiony przeze mnie osobiście. T-Rex trzy wyróżnia się unikalną, ośmiokątną obudową otaczającą okrągły ekran. Jest to zmiana w stosunku do T-Rexa dwa, który trzymał się bardziej tradycyjnego, okrągłego kształtu. W mojej ocenie prezentuje się dużo lepiej w takim wydaniu. Nowy model zyskał trochę na wielkości i wadze, która teraz wynosi sześćdziesiąt osiem przecinek trzy grama, ale w żadnym stopniu nie przeszkadza mi to w codziennym użytkowaniu, a co najważniejsze, podczas spania. Zaznaczam, że nie jest to mały zegarek, więc osoby szukające czegoś małego mogą go skreślić z listy zakupów. Przed Wami porównanie z poprzednim modelem oraz Samsungiem Galaxy siedem S Ultra o wielkości czterdziestu siedmiu milimetrów. Zastosowane materiały w większości nie uległy zmianie. Do stworzenia obudowy ponownie wykorzystano bardzo wytrzymałe tworzywo polimerowe, z tą różnicą, że T-Rex trzy zyskał bezel ze stali nierdzewnej trzysta szesnaście L, której główną zaletą są właściwości antykorozyjne i antyalergiczne. Poza tym charakteryzuje się estetycznym wyglądem przypominającym srebro. Układ przycisków oraz możliwości nawigacji po ekranie nie uległy zmianie, dzięki czemu są przyjazne dla osób zaznajomionych z linią T-Rex. Tak jak poprzednio, są cztery przyciski ułatwiające nawigację, ale po menu możemy poruszać się na różne sposoby. Możemy korzystać tylko z przycisków, tylko dotykowo lub mieszać oba sposoby. Wybór należy do nas. Same przyciski pracują bardzo dobrze i mają przyjemny klik podczas wciskania. Jeśli chodzi o wyświetlacz, to T-Rex trzy przewyższa swojego poprzednika, ponieważ otrzymał półtoracalowy ekran w porównaniu do niespełna jeden przecinek czterocalowego w T-Rex dwa. Również zastosowano technologię AMOLED dla żywych kolorów, a jasność ekranu została podwojona i według zapewnień producenta wzrosła do dwóch tysięcy nitów. Ekran charakteryzuje się wyższą rozdzielczością wynoszącą czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Zapewnia to lepszą czytelność w intensywnym świetle słonecznym, oferując jednocześnie wyższą ostrość obrazu, a całość chroniona jest szkłem Gorilla Glass. Wytrzymałość to jedna z kluczowych zalet tego modelu i tak jak poprzednio stoi na wysokim poziomie. Co prawda pełną opinię poznacie zapewne podczas premiery kolejnego modelu, natomiast teraz pozwolę sobie zatrzymać się przy wcześniejszym modelu, czyli T-Rex dwa, który towarzyszył mi przez ostatnie dwa lata i przeszliśmy sporo, naprawdę sporo.
Setki treningów, tysiące kilometrów w każdych warunkach i na rozmaitych wysokościach. Wysokie i niskie temperatury, woda słona, słodka czy chlorowana nie robiły na nim żadnego wrażenia. Po tym wszystkim zyskał kilka rys, miejscami jest poobijany, a opaska została zmieniona, ale ze względów estetycznych. Natomiast samo urządzenie wciąż sprawuje się wyśmienicie, a bateria nadal wytrzymuje pełnych siedem dni użytkowania, w tym cztery treningi po około pięćdziesiąt minut każdy, z włączonym G P S ustawionym na wysoką precyzję. Po ponad dwóch latach to całkiem niezły wynik. Wygląda na to, że T-Rex trzy kontynuuje ten kierunek, a użyte materiały i zapewnienia firmy Amazfit mocno sugerują, że to wciąż mocny zawodnik. Po moich doświadczeniach z poprzednim modelem w to wierzę. Bateria o pojemności siedemset miliamperogodzin wedle danych producenta zapewnia jakieś szalone wartości. A jak jest realnie? Zegarek został w pełni skonfigurowany pod moje potrzeby, a to oznacza, że wszystkie dostępne parametry pomiaru mojego organizmu są włączone, a połączenie z telefonem jest utrzymywane przez większość dnia. Przy moim stylu życia, treningach i spacerach bateria spokojnie wystarcza na dziesięć do dwunastu dni ciężkiego użytkowania i uważam, że jest to bardzo dobry wynik. Natomiast jeśli wybieracie się na dłuższą wyprawę lub bierzecie udział w maratonie, to T-Rex trzy z włączonym G P S bezproblemowo będzie działał i wskazywał drogę przez ponad trzydzieści godzin. Z moich obserwacji wynika, że w tym ustawieniu zegarek zużywa niecałe trzy procent baterii na godzinę. Do ładowania używamy specjalnej podstawki dołączonej do zestawu, a czas pełnego naładowania to około trzech godzin. Wodoodporność jest na wysokim poziomie, a urządzenie wytrzymuje ciśnienie do dziesięciu atmosfer, czyli do głębokości stu metrów. Amazfit dołożył wszelkich starań, aby zegarek był bardziej przydatny w wodzie i urządzenie chwali się certyfikatem nurkowania swobodnego do głębokości czterdziestu pięciu metrów. Temperatury pracy to zakres od plus siedemdziesięciu do minus trzydziestu stopni Celsjusza. Należy jednak pamiętać, że jeśli temperatura otoczenia spadnie poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza, to trzeba uruchomić automatyczny tryb pracy w niskich temperaturach, który domyślnie jest wyłączony. Ma to na celu ochronę baterii przed negatywnym wpływem niskich temperatur. Silikonowy pasek idealnie pasuje do mojego nadgarstka. Jest wytrzymały, ale i wystarczająco miękki, aby zapomnieć o jego istnieniu. Jednak jeśli nie przypadnie Wam do gustu, to można teraz zmienić firmowy pasek na dowolny inny, ponieważ dorzucili do pudełka niewielki zestaw ze specjalnym śrubokrętem i przejściówkami na dwadzieścia dwa milimetry. To bardzo dobry ruch z ich strony, dający pełną swobodę w wyborze paska. Najnowsza iteracja czujnika biometrycznego wspierającego między innymi pomiar nasycenia krwi tlenem, poziom stresu, temperaturę ciała i tętno jest bardziej precyzyjna i dokładna pod wieloma względami.
To duża przewaga nad poprzednim modelem, któremu zdarzały się błędne pomiary, przede wszystkim tętna. I nie mówię tu o drobnej różnicy, a o sytuacjach, gdzie dawałem z siebie wszystko, biegnąc pod górę, a T-Rex dwa potrafił to rejestrować jako spokojny spacer. Nie było to nagminne, ale potrafiło zirytować, jeśli analizowałem swoje postępy. W T-Rex trzy jeszcze ani razu nie miałem takiego przypadku. Obsługa dwupasmowego i sześciosatelitarnego systemu pozycjonowania zapewnia dokładne śledzenie w różnych terenach i warunkach. Jest to kluczowe dla każdego, kto polega na dokładnych danych o lokalizacji podczas takich aktywności, jak piesze wędrówki, bieganie czy dowolna inna aktywność, w której zależy nam na danych telemetrycznych. T-Rex trzy zyskał funkcjonalność N F C umożliwiającą płatności zbliżeniowe. Ja osobiście z niej nie korzystam, ale z tego co sprawdziłem, działa w Polsce, choć nie jest to oczywiste we wszystkich krajach i ma ograniczony zasięg bankowy. Warto więc upewnić się, czy będzie działać w miejscu, do którego się wybieracie. Urządzenie otrzymało również Bluetooth pięć kropka dwa oraz łączność Wi-Fi do pobierania map i muzyki, którą można pobrać tylko w formacie M P trzy, bez możliwości korzystania z serwisów streamingowych. Łączenie się z aplikacją Zepp oraz synchronizacja danych czy zarządzanie ustawieniami T-Rexa z poziomu smartfona jest szybkie i bezproblemowe. Zepp O S cztery to najnowsza odsłona systemu operacyjnego stanowiąca naturalną ewolucję poprzednich wersji. Osoby korzystające wcześniej z Zepp O S, jak i nowi użytkownicy odnajdą się w nim bezproblemowo. Jest prosty w obsłudze, wszystko działa szybko i płynnie, bez żadnych problemów czy zawieszania się, czyli wszystko to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Wbudowanych tarcz jest dziesięć, ale jeśli nie znajdziecie nic dla siebie, to w sklepie znajduje się ponad czterysta, podzielonych na różne kategorie, w tym darmowe i płatne. Tarcz w większości przypadków nie możemy modyfikować, ale zdarzają się takie, w których jest możliwość podmiany niektórych parametrów lub takie, które pod wyświetlanym parametrem mają skrót, który przenosi nas na duży ekran w celu pełnego podglądu. Po menu możemy poruszać się w czterech kierunkach. U góry mamy dostęp do osiemnastu skrótów, które możemy modyfikować, usuwając lub dodając nowe, wybierane z listy. Znajdziemy tu tryb nocny, Bluetooth czy ustawienia, gdzie możemy dostosować wybrane opcje, na przykład czułość G P S, ustawienia i tak dalej. Po prawej znajduje się lista dostępnych aplikacji. Pierwsza z nich, trening, robi wrażenie listą dostępnych aktywności, ponieważ jest ich aż sto siedemdziesiąt siedem. Dla ułatwienia podzielono je na szesnaście kategorii, w tym bieg i chód, sporty wodne, jazda na rowerze i tak dalej. Nie ma sensu ich wszystkich wymieniać, ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Aktywności z tej listy możemy używać zarówno do treningów, jak i do zwykłych czynności, takich jak spacery czy śledzenie naszego postępu na górskim szlaku, gdzie po uprzednim wgraniu mapy i ścieżki, jaką chcemy podążać, mamy wszystko pod kontrolą.
Mapa to duża nowość pozwalająca od teraz odnaleźć się podczas naszych treningów czy wędrówek. Po uprzednim wgraniu powierzchni terenu, po którym będziemy się poruszać i wybraniu rodzaju mapy, dostępna jest bazowa, konturowa i narciarska. Oczywiście możemy wybrać, czy ma być widoczna tylko jedna, czy wszystkie. Urządzenie bardzo dobrze radzi sobie ze śledzeniem naszej pozycji oraz prowadzeniem nas do celu, a dzięki szczegółowej mapie dużo łatwiej jest nam się zorientować, gdzie aktualnie jesteśmy. Wszystko działa zazwyczaj płynnie, ale zdarza się, że potrafi przyciąć na sekundę, jeśli oddalimy mapę. Nie jest to uciążliwe, a za zegarek w tej cenie nawet akceptowalne. W tym miejscu znajdziemy również wszystkie aplikacje odpowiadające za monitorowanie naszego organizmu, takie jak tętno, saturacja krwi, sen i inne. Pomiarów można dokonać indywidualnie bądź użyć opcji pomiar jednym dotknięciem, aby sprawdzić wszystkie podstawowe parametry. Wyniki możemy przeglądać bezpośrednio w zegarku lub przejść do aplikacji, aby dokonać szczegółowej analizy. Aplikacja Trener Zepp to proste w obsłudze narzędzie łączące funkcje planowania treningów oparte na danych z pomiarów aktywności. To spersonalizowany trener personalny pomagający w mobilizacji i śledzeniu postępów w osiąganiu założonych celów. Przypomina o treningach, informuje o postępach oraz sygnalizuje, kiedy przypada dzień wolny. Pozostałe aplikacje to praktycznie standard, jaki powinien posiadać taki zegarek i nie ma tu nic ponad to. Co prawda jest sklep, w którym większość to nic ciekawego, ale można trafić na perełki, jak pilot do sterowania kamerą sportową od D J I. Poniżej znajdują się karty skrótów na dużych czytelnych kafelkach. Znajdziemy tu alarmy, historię treningów czy pogodę. Ilość i rodzaj kafelków możemy dostosować do naszych potrzeb. Po lewej stronie znajduje się miejsce, gdzie będą pojawiać się wszystkie powiadomienia z aplikacji. Odczytamy S M S-y czy zostaniemy poinformowani o nadchodzącym połączeniu, ale go nie odbierzemy, ponieważ T-Rex trzy nie posiada głośnika. Natomiast posiada mikrofon, dzięki któremu możemy sterować zegarkiem głosem. Niestety język polski nie jest obsługiwany. Aplikacja Zepp umożliwia łatwe połączenie T-Rexa z telefonem oraz personalizację ustawień i jest niezbędna do pełnego zarządzania zegarkiem. Pozwala skonfigurować ustawienia pod nasze potrzeby, pobierać aktualizacje, przeglądać sklep czy wgrywać mapy. Dzięki niej możemy monitorować naszą aktywność fizyczną, przeglądając statystyki oraz śledzić postępy, ponieważ gromadzi dane dotyczące zdrowia, takie jak tętno, sen, poziom stresu i saturacja krwi tlenem. Parametry, których urządzenie nie ma możliwości sprawdzić, jak ciśnienie krwi czy poziom glukozy we krwi, możemy dodać ręcznie. Na podstawie tych danych generowane są analizy, a dodatkowo w zakładce Aura odpowiadającej za sen tworzone są raporty, które pomagają w lepszym zrozumieniu swojego organizmu i w podejmowaniu świadomych decyzji dotyczących zdrowia. Niestety Zepp Aura wymaga posiadania płatnej subskrypcji. Powoli przechodząc do podsumowania, T-Rex trzy jest wyjątkową opcją oferującą najlepszą równowagę funkcji, wydajności i trwałości. Dzięki zaawansowanej technologii czujników, jasnemu półtoracalowemu wyświetlaczowi i szczegółowej mapie otrzymujemy smartwatch będący rozsądnym wyborem cenowym, który świetnie sprawdzi się w każdych warunkach, a szczególnie na świeżym powietrzu, gdzie pomoże nam zawsze dotrzeć do celu.
Na koniec najważniejsze pytanie, czy warto przesiąść się na nowszy model? Moim zdaniem tak. Wprowadzone zmiany zapewniają znaczące ulepszenia w zakresie monitorowania zdrowia oraz funkcjonalności. Jeśli polubiliście się z T-Rexem dwa, to z T-Rexem trzy polubicie się jeszcze bardziej. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do Was. Dziękuję bardzo za uwagę, za to, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!